Sorry, że z tym dźwiękiem, ale pytacie, gdzie są sraki. Sraki pojechały do dziadków. One absolutnie kochają moich dziadków i są takie tam szczęśliwe i chodzą za dziadkiem i po prostu no, no, jakby, miały, jakby miały kolonię, więc nie martwcie się o nie. Natomiast one dzisiaj wracają, bo ja je potrzebuję. Ja już potrzebuję spędzić z nimi czas, yy, ale jak to wszystko się działo, to moja mama przyjechała i je zabrała, bo Alek był ze mną w szpitalu, jeździł pomiędzy szpitalem, przynosił rzeczy i one też y, przeżyły szok, bo ja tak nagle wybiegłam z domu. No, była krew, krzyczałam, wybiegłam i trzasnęliśmy drzwiami. I myślę, że dziewczyny też miały jakąś lekką traumę, bo później w domu były przez parę dni i były bardzo, bardzo smutne. I zdecydowaliśmy, żeby pojechały do dziadków, tam gdzie są szczęśliwe, ale już wracają do mnie.